Co robić, jeżeli komornik przyszedł do twojego mieszkania i chce dokonać na miejscu zabezpieczenia rzeczy, które potem pójdą na spłatę twojego długu? Przede wszystkim trzeba zachować spokój. I pierwszą rzecz, którą polecam, to po prostu nagrywanie czynności. Bardzo często komornik i tak sam to robi, tak, ze względu na swoje bezpieczeństwo, ale ty również możesz nagrywać czynności komornicze, które komornik wykonuje na miejscu. Druga rzecz, możesz uratować rzeczy przed egzekucją, jeżeli nie są twoje. I nie trzeba tu żadnych faktur, rachunków, niczego takiego. Wystarczy, że inna osoba oświadczy na piśmie albo nawet ustnie komornikowi, że to jest jego. Absolutnie nie polecam nie wpuszczać komornika, eskalować, ryzykować jakąś agresją, brzydkimi słowami, czy rękoczynami albo straszeniem psem, dlatego że na miejscu bardzo szybko może pojawić się policja i sprawa eskaluje, zrobi się o wiele bardziej nieprzyjemna. A prawda jest taka, że nawet jak komornik coś zabezpieczy na miejscu, a potem przypomnicie sobie, że to jednak nie było wasze, bo kupowała je wasza mama, to wystarczy takie oświadczenie wysłać komornikowi. No i wiadomo, komornik nie może zabrać wam rzeczy pierwszej potrzeby, takich jak, nie wiem, kuchenka, wanna i przeważnie też takich rzeczy po prostu nie zabiera. Ciekawostką jest to, że nie powinien wam też zabrać ani telefonu komórkowego, ani komputera, jeżeli wykonujecie pracę, która wymaga tego, żebyście musieli odbierać telefon albo na przykład wysyłać maile. A jeżeli chcesz więcej porad, to zaobserwuj ten profil i daj znać w komentarzu, co chciałbyś jeszcze wiedzieć.